Witamy w studiu przed meczem Polonia Warszawa Pilica Białobrzegi. Naszym gościem dzisiaj będzie członek zarządu Polonii Warszawa Bartłomiej Dryl. Witaj, Bartek.
Witam wszystkich serdecznie. W końcu po 2 latach doczekałem się, że za zaproszenie do studia, więc miło mi. <laughs>
Tak, miło nam również Ciebie tutaj gościć. No i z racji tego, że jesteś dzisiaj naszym gościem, na pewno też sprawy sportowe tuż przed tym gwizdkiem, który za pół godziny też poruszymy, ale zaczniemy od tych spraw, które pewnie są Tobie bliższe sercu, przynajmniej jeżeli chodzi o takie codzienne życie tutaj na Polonii, czyli spraw organizacyjnych. Zacznijmy może od początku, bo no jakby jesteś kojarzony z osobą Grega, wspólnie jakby pojawiliście się tutaj na Polonii na początku, no i chciałem zapytać na początku o ciebie właśnie, o ten nomen omen początek, jak to wyglądało, czy to była jakaś twoja reakcja na ofertę od Grega, czy może sam się zainteresowałeś i tutaj chciałeś pomóc Polonii?
Pamiętam ten moment, bo to był marzec 2020, kiedy dowiedzieliśmy się, że Greg inwestuje w Polonię.
Pierwsza myśl?
Pierwsza myśl. Super, super, że tak powiem, okazja do tego, żeby uczestniczyć w tym projekcie, tak. Ja sam jako też dzieciak, młodzież, jako nastolatek, pamiętam, grałem jeszcze w Football Managera, gdzie prowadziło się klub, zarządzało się budżetem i kupowało się zawodników. Ogrywałem całe noce przy tej grze, więc taka pierwsza myśl, mówię, spełnienie takich swoich marzeń trochę z dzieciństwa, więc zaoferowałem swoją pomoc Gregowi. Otrzymałem propozycję bycia członkiem zarządu. Jest wielka mobilizacja dla mnie, tak więc no chcę, że tak powiem, ten cel, te nadzieje we mnie spełnić, tak, i pociągnąć klub do przodu, jeżeli chodzi o organizację, finanse, tego typu rzeczy, tak.
No to właśnie, jakbyś też mógł kibicom przybliżyć, bo zakładam, że czym zajmuje się Krystian Pieczara na przykład na boisku, to wszyscy wiedzą, a jakbyś ty mógł przybliżyć na przykład kibicom, jakie są tutaj twoje obowiązki na Polonii, w czym głównie wspierasz nasz klub?
To trzeba też powiedzieć trochę szerzej w ogóle o organizacji, tak, bo kibice, ludzie, którzy się interesują piłką, no to widzą generalnie klub przez pryzmat soboty, jednego meczu, 90 minut na boisku, tak, natomiast trochę umyka ten obraz klubu codziennego, gdzie tych prac jest sporo, szczególnie jak wchodziliśmy do klubu, no to generalnie praktycznie nie było nic. No, naszym zadaniem, moim, Aleksa, też Ewy, no wszystkich osób, które pracują w klubie, jest stwarzanie jak najlepszych warunków dla piłkarzy, dla sztabu, żeby chłopaki myśleli tutaj o meczu, o wygrywaniu, a nie o takich prozaicznych rzeczach jak, nie wiem, spóźniona wypłata, czy brak sprzętu, czy brudne szaty, no takie prozaiczne rzeczy, tak. Natomiast to jest najważniejsze. Też druga ważna rzecz to jest dostarczenie informacji zarządczych dla mnie, dla głównie inwestora, dla Grega, tak. No są to informacje różne, od finansowych, czyli wyniki finansowe poszczególnych pionów, Akademii, sportu, marketingu, Polonia TV, czy chociażby analizę sprzedaży biletów, tak? Te informacje są niezbędne do tego, żeby podejmować decyzje kluczowe, istotne i prawidłowe, dobre dla klubu. Tak powiem, może mało skromnie, ale System, który nam się udało zbudować przez te 2 lata, system pracy, system organizacji, system raportów, no myślę, że nie jeden klub pierwszoligowy mógłby nam pozazdrościć. Zresztą mieliśmy ofertę zapytania z różnych klubów, czy takie systemy moglibyśmy im też postawić, tak? Więc mamy, że tak powiem, no Lamborghini, no, na Polonii. <laughs>
Okej. A czy też jakby przy okazji tej organizacji rozumiem, że w pewien sposób no mimo wszystko korzystacie z doświadczeń, które mieliście już w C, tak?
No tak, oczywiście, no to tak samo jestem pracownikiem C, tak więc no, korzystamy z tego zasobu wiedzy, jaką C posiada. To jest naturalne i dobre dla klubu przede wszystkim, tak? Osoby oczywiście poza osobami, które pracują na co dzień w klubie, no to też są osoby, które wspomagają nas z ramienia C. Więc jest to bardzo cenna pomoc dla nas.
To powiedz proszę na podstawie tych analiz, tych informacji, o których wspomniałeś, jakbyś ocenił kondycję finansową naszego klubu w skrócie, czy jest to sytuacja stabilna i na ile to zabezpieczenie, że tak powiem, bo no, często w klubach jest myślenie na tu i teraz, prawda? Nie ma tej perspektywy, jak to wygląda w Polonii Warszawa.
Ale to właśnie to, co mówiłem przed chwilą, jeżeli chodzi o raporty, tak? Jeżeli chodzi o cały system raportowo-analityczny w klubach, czy to w ogóle w firmach szerzej mówiąc. Wiadomo, że każdy musi mieć jakiś plan, musi mieć plan, droga działania, czy to jest trzecia liga, czy w naszym przypadku chęć awansu do drugiej ligi. Musimy mieć plan działania, musimy mieć plan finansowy na ten najbliższy, przynajmniej na ten najbliższy rok krótkoterminowo, więc też się pojawiały różne takie głosy, pytania w środowisku, czy klub jest przygotowany na trzecią, czy drugą ligę, tak? No, naturalnie, że nie czekamy z rękami z tyłu, tylko mamy plan działania na drugą ligę, czy to finansowe, czy organizacyjne. Budżet oczywiście jest zrobiony, będzie awans, na pewno będzie dofinansowany budżet pionu sportowego. Ile to się jeszcze okaże, trzymamy tą informację jakby <laughs> jako prezent. <laughs>
Okej, no to będziemy czekali na tę informację i proszę obserwować na bieżąco naszą stronę, nasze media społecznościowe.
No to jest najważniejszy jest awans w tym momencie, tak, do drugiej ligi. Jak będzie awans, to wtedy, że tak powiem, no, droga przed nami jest szeroka. Z własnej, jako kibic myślę, może to jest zbyt optymistyczne, ale awans do drugiej ligi, myślę, że w pierwszym sezonie, jakbyśmy zajęli to szóste miejsce, jest szansa na to szóste miejsce w górę, tak? I może awans nawet w pierwszym roku. No, jako kibic to mówię, mam taką nadzieję, więc... <laughs>
Tego sobie tak na pewno wszyscy życzymy. A jeszcze tak z innej beczki zapytam cię, no bo praca w Polonii, czy to na boisku nasi piłkarze też często muszą mierzyć się z wieloma przeciwnościami losu, szczególnie na boiskach u rywali. Wiemy, że występujemy przeciwko na co dzień wielu drużynom z innych lig, z innych drużyn, które również tutaj na Mazowszu obcują, no i nie ukrywajmy, że w większości sympatyzują bardziej z tym drugim klubem i Takie pytanie o takie największe wyzwania, czy na przykład z twojej perspektywy, no porównując jednak pracę w C i w Polonii, czy jak przyszedłeś, to jakby poczułeś jakiś taki szok w wyzwaniach takiego dnia codziennego i żeby sprostać tym trudnym sytuacjom?
Znaczy na pewno praca w klubie piłkarskim to jest praca specyficzna, nie jest to praca w korporacji, nie jest to praca w dużej firmie przy biurku, tak? To jest praca jednak z ludźmi, z środowiskiem, takim klientem dosyć specyficznym, tak jakim są kibice, jakim jest na przykład z naszej perspektywy też miasto.
A po czasie, którą wolisz, jesteś w stanie powiedzieć?
<laughs> Obie wolę, natomiast na pewno praca w Polonii to jest też dla mnie duże doświadczenie i szansa, tak, na rozwój. Nawet dzisiejsza rozmowa nasza w studiu, rzadko mam takie okazję, żeby występować przed kamerami, a to jest jednak dla mnie też duże doświadczenie. Z takich marzeń, no ja to też mówiłem Gregowi, kilku kibicom, no dla mnie takim celem jest na pewno Ekstraklasa i mecz derbowy z Legią tu u nas na stadionie, najlepiej na nowym stadionie. Jeżeli to się uda, jeżeli jeszcze wygramy 3-0, no to wtedy mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że moja misja została wykonana i będę mógł z czystym sumieniem powiedzieć dziękuję, tak? <laughs> Więc to jest taki cel, mam nadzieję, że krótkoterminowy, no wiadomo, później mistrzostwo, nie wiem, europejskie puchary i tak dalej.
Dokładnie, popuśćmy wodze fantazji, bo przecież trzeba marzyć, trzeba wierzyć, a to jest w naszym zasięgu, szczególnie no, to, o czym mówisz, ta organizacja w klubie, no myślę, że to wszyscy widzą z zewnątrz, szczególnie to, co było zanim Greg, czy tutaj wy przyszliście do Polonii, no bywały ciężkie sytuacje i teraz fajnie mieć na pewno te perspektywy. Natomiast też pytanko o to, co dalej, bo no plan Greg nakreślił już tak naprawdę ten długofalowy na etapie wejścia do klubu. Czy teraz po tych 2 latach możemy powiedzieć, że ten plan podlega jakiejś weryfikacji, czy dalej się jakby jego trzyma?
Znaczy, pytasz o awans, <laughs> bo jeżeli chodzi o awans, to wiadomo, że cel jest prosty, tak? Teraz druga liga, potem jak najszybciej do pierwszej, chyba dobrze pamiętam, 3 lata chyba do pierwszej ligi, tak? Natomiast, no wiecie, no z planami jest tak, że często ulegają korektom, większym bądź mniejszym, natomiast no ten główny cel krótkoterminowy to jest awans do drugiej ligi, dalej sukcesywnie awans do pierwszej i do ekstraklasy, tak? To jest najważniejsze. Jeżeli będzie pierwsza liga, na pewno finansowo też będzie dla nas łatwiej, a ekstraklasa tym bardziej, tak? Więc no z mojego punktu widzenia najważniejsze w tym momencie jest no, zadbanie o tę stabilność finansową klubu i też projekt nowego stadionu, nowego w ogóle obiektu dla Polonii, no to jest jak gdyby to taki punkt, który nam w tym pozwoli, tak? Który pozwoli Polonii też żyć trochę bez tych pieniędzy, Czy to inwestor Grek, czy sponsorzy, bez tego Polonia też da sobie radę i będzie żyła, tak? I rozwijała się przede wszystkim.
No właśnie, to jak zacząłeś też o tym stadionie, bo gdzieś mam wrażenie, że pod koniec roku no głośna informacja o tym, że tutaj w obecności prezydent Kaznowskiej, Rafała Trzaskowskiego w hali nieco, nieco niżej podpisany bardzo ważny dokument w kontekście tego, czy ten stadion powstanie. Na ten stadion na pewno wielu kibiców Polonii czeka i ostatnio mogą mieć kibice Polonii wrażenie, że jest cisza w temacie, a czy tak rzeczywiście jest?
Znaczy, takie duże projekty lubią ciszę, tak? <laughs> Natomiast tak, w listopadzie była konferencja, od tego czasu biuro projektowe JSK pracuje nad projektem szczegółowym. Też są drobne zmiany pod kątem no, naszego środowiska polonijnego, tak więc no, mogę uspokoić kibiców, że projekt się toczy, tak? Projekt się dzieje, czekamy na szczegóły. Myślę, że w najbliższym czasie wszyscy je poznamy.
Czyli teraz nie wiem, czy to jest jeszcze tak, że czekamy trochę na ruch miasta, że piłka jest po ich stronie, czy nie możesz jakby <laughs> aż tak bardzo zdradzić tutaj nam szczegółów?
Znaczy, no, miasto tutaj gra bardzo dużą rolę przy tym projekcie, tak? Więc piłeczka jest po stronie miasta.
Dobra, no to będziemy w takim razie obserwować, co tu się dalej wydarzy. I myślę, że w tym procesie rozwoju Polonii dalszym bardzo ważne jest takie hasło, które nam przyświeca na co dzień, czyli ten hashtag Jedna Polonia, prawda? Staramy się tutaj też od czasu, gdy pojawiło się w naszym klubie C i wy, no to gdzieś myślę, że nastąpiło mocne zjednoczenie tych wielu sekcji i środowisk polonijnych. No, czy możesz o tym powiedzieć troszkę więcej? Czy jest plan dalej to rozwijać, czy nie porzucacie tego kierunku na przyszłość?
Znaczy, to jest bardzo ważny temat i to też w kontekście stadionu, o którym rozmawialiśmy, tak? No, do czasu, kiedy nie wszedł Grek, no, było różnie. Miasto też trochę traktowało to jako argument do tego, żeby projekt stadionu wstrzymywać. No, przez te 2 lata wydaje mi się, że zrobiliśmy dużo wszyscy wspólnie, jako jedna Polonia, czy to współpraca z MKS-em, jest też pomysł, no jest taki cel, żeby też te dwie akademie MKS-u i spółki z o.o. w końcu połączyć w jeden organizm, żeby no, skończyć trochę z tym dualizmem, jaki funkcjonuje na Polonii, takiej trochę rozdwojenia jaźni, jak ja to mówię. Natomiast też no, patrząc przez mniejsze sekcje, tak, no, Oldboje, Andrzej Wróblewski, współpracujemy z Oldboyami, też współpracujemy, przynajmniej rozpoczynamy współpracę z pływakami. Jest pomysł, żeby tutaj ich też sekcja pojawiła się na naszej stronie. Na pewno też współpraca, ja osobiście z AKS-em, z naszymi lekkoatletami, z Małgosią Walędziewską. Zresztą też w sobotę będziemy biec Ekidena na Warszawie na Kępie Potockiej, więc no, ta współpraca jest i to mnie naprawdę bardzo cieszy, bo no, tego brakowało, tak?
I oby jak najszersze, tak. <laughs>
Tak, tego sobie wszyscy życzymy. Usłyszeliśmy już gwizdek, który gdzieś zapraszał pewnie zawodników powoli do szatni. Przygotowujemy się do meczu z Pilicą Białobrzegi, bo to dzisiaj jest na pewno temat najważniejszy, ale jeszcze zanim o tych kwestiach sportowych, to jeszcze tak pytanie, no bo tak jak mówisz, zobaczyłeś możliwość, że tutaj można pomóc Polonii, zgłosiłeś się do Grega i na tej Polonii jesteś. No i z perspektywy czasu jakby no ja to odbieram tak, obserwując twoją pracę, że no też wszedłeś do tej Polonii i umówmy się, to o czym dzisiaj mówiliśmy, tu momentami naprawdę nie ma lekko, a mimo wszystko od ciebie to <laughs> zaangażowanie jakby dalej widać w tej pracy, czyli rozumiem, że po wejściu w to środowisko, no jednak ono cię jakoś pozytywnie napędza. Czy mógłbyś tak ze swojego punktu widzenia powiedzieć tak naprawdę, co było tym, co jest tym magnesem dla ciebie, napędzającym cię tutaj w codziennej pracy?
Znaczy to przede wszystkim to trzeba powiedzieć, że to nie jest praca generalnie, tak? Jeżeli ktoś przychodzi do pracy, no to długo tutaj, że tak powiem, w każdym jednym klubie sportowym nie wytrzyma, tak? No trzeba jednak mieć do tego serce, pasję i kochać to, co się robi, tak? No, ja tego nie traktuję jako pracę, ja to traktuję bardziej jako właśnie misję, chęć zrobienia czegoś, może też, może to trochę zabrzmi pompatycznie, ale przyłożenie tego palca i zapisanie się trochę w historii najstarszego klubu stolicy, tak? Mówię, moim celem jest dojść do tego momentu, kiedy będą derby Warszawy na stadionie Polonii. Jeżeli to się uda, naprawdę powiem z czystym sumieniem, że udało się, tak? I będę mógł, nie wiem, wnukom, dzieciom mówić, że tak, tata tutaj, że tak powiem, przyłożył do tego rękę i przyłączył się do tego sukcesu, jaki wspólnie osiągnęliśmy. I to jest chyba takim motorem, który napędza, tak? No też projekt nowego stadionu, jeżeli się uda wybudować nowy stadion na Polonii, no to też gdzieś tam chodząc po ulicach będę mógł powiedzieć, że brałem w tym udział, tak, że byłem częścią tego przedsięwzięcia i to chyba napędza, nawet nie pieniądze, ale chęć zrobienia czegoś dużego.
No i oby to duże się zmaterializowało tutaj <laughs> jak najszybciej. Szanowni Państwo, teraz sobie pozwolisz, przejdziemy do tego, co nas czeka w tej kolejce. Zobaczmy sobie na początku terminarz tej kolejki. Widzą Państwo teraz na grafice, jakie starcia zadzieją się dzisiaj, bo wszystkie mecze już zaczęły się o 17:00. No i jeden, którym będziemy jednak zerkali kątem oka, zaczął się punkt 18, jak rozpoczęliśmy z Państwem studio meczowe. Tam aktualny lider Legionovia Legionowo gra z Pelikanem Łowicz. No i na pewno po ostatniej porażce z rezerwami właśnie Legii, no to powiem tak, matematycznie na ten moment nie wszystko zależy od nas, ale jak jesteśmy przy matematyce, to myślę, że pytanie do właściwego człowieka. Dopóki ta matematyka pozwala marzyć i wierzyć, to myślę, że cały czas tej wiary nie możemy w to tracić.
Znaczy, słuchajcie, no mamy 8 meczy, 24 punkty do zgarnięcia, więc no wszystko jest możliwe, tak, ten awans jest też na wyciągnięcie ręki, no. Wydaje mi się, że tam Legionovia w tym sezonie no, też ma sporo szczęścia, jeżeli chodzi o te mecze Bramki strzelone w ostatnich minutach. No, pytanie, co w tych ostatnich meczach, tak, czy tego szczęścia im nie zabraknie. No wszystko w naszych nogach. Musimy wygrywać wszystko do końca. No, ja w to wierzę, że awansujemy do drugiej ligi.
Dokładnie, wszyscy w to wierzymy i prosimy również Państwa o trzymanie kciuków, o wiarę w naszą drużynę, bo jak widzą teraz Państwo na tej tabeli, którą tutaj zobaczyli Państwo teraz na ekranie, ta strata naprawdę jest jak najbardziej do odrobienia. Cały czas trzymamy się Legionovii. Nasz dzisiejszy rywal na miejscu 14 z dorobkiem 35 punktów. Nasz dzisiejszy rywal Pilica Białobrzegi, która miała naprawdę bardzo dobry start rundy. Pamiętam jeszcze przed tym pierwszym spotkaniem byliśmy nawet niżej w tabeli niż oni i przystępowaliśmy z takim dużym respektem do tego rywala przed tym pierwszym spotkaniem, które udało się na wyjeździe wygrać 2-1. Tam dwa trafienia zaliczył Adam Pazio, ale w piłce potrafi się szybko wszystko zmienić, bo jesteśmy już w rundzie wiosennej i teraz myślę, że to jest dobry moment, żeby sobie zobaczyć, jakich zawodników Rafał Smalec dzisiaj wybrał do wyjściowej jedenastki Czarnych Koszul. Jeżeli chodzi o bramkę, tutaj w stosunku do tego, co ostatnio i na co dzień nie mamy zmiany, a więc Michał Brudnicki, na lewym wahadle Wojciech Fadecki, w środku Filip Arak, Szymon Jarosz, Tomasz Wełna, na prawym wahadle Marcin Pieńkowski, w środku pola Piotr Marciniec, Łukasz Piątek, no a Krzysztof Koton i Damian Mosiejko będą wspomagali Krystiana Pieczarę. Po prawej widzą również skład zawodników gości, o których też słówko będzie okazja opowiedzieć może bardziej w trakcie transmisji, której start, przypominam, o 18:30 na TV kspolonia.pl. No ciebie zapytam, bo jest kilka zmian i pytanie, czy ty byś to interpretował pewnie wiedząc może nawet trochę więcej niż ja, a może nie, nie wiem, na ile tam jesteś w kontakcie z trenerem Rafałem Smalcem. Czy to jest efekt jednak tych ostatnich dwóch meczów, w których nie graliśmy źle, ale jednak w obu zabrakło szczęścia?
Oczywiście to jest pytanie może bardziej do dyrektora sportowego, natomiast no, ta runda jest dosyć ciężka dla nas. Mecze co 3 dni to pewnie chłopaki czują je w nogach. Natomiast no, ławka jest od tego, żeby też tutaj tą jakość dawać, więc ja wierzę w to, że chłopaki dadzą radę. Nie wiem, strzelam 3-0 <laughs> albo może 5-0 znowu. <laughs> Zobaczymy.
No tak, już do tych 5-0 tutaj trochę się przyzwyczailiśmy na Polonii i nie mielibyśmy na pewno nic przeciwko, gdyby dzisiaj też takim stosunkiem poloniści pokonali rywala, ale nie będziemy wybredni. Dzisiaj przyjmiemy 3 punkty w każdej formie, którą nasi zawodnicy wywalczą. Podałeś swój typ na dziś. Ja tobie życzę dzisiaj udanych emocji <laughs> na stadionie Konwiktorskiej 6. No i dziękuję, Bartek, że dzisiaj odwiedziłeś nas w naszym studiu przed meczem.
No, dziękuję. No, mam nadzieję, że nie ostatni raz i też zachęcam wszystkich do przyjścia na stadion na mecz, tak?
Dokładnie. Zapraszamy Państwa na stadion przy Konwiktorskiej 6, a tych z Państwa, którzy dzisiaj z jakichś powodów nie dotarli, zapraszamy serdecznie na transmisję na tvkspolonia.pl. Już za chwilę będę miał przyjemność dla Państwa ten mecz skomentować i serdecznie na niego zapraszam. Dziękujemy za dziś i do usłyszenia.
Dzięki.